Witam, tak się zastanawiałem, co by wam dzisiaj tu pokazać. Nie miałem nic takiego na szybkiego. No i przypomniałem sobie o takim szpadlu, tu widzicie po prawej stronie. Dla porównania postawiłem zwykły szpadel. Do czego taki zwykły, ten szpadel specjalny służy? Ano służy do kopania rowków pod przewody elektryczne, może pod jakieś inne urządzenia. Ja na swoim działce kopowa-, kopałem pod przewód elektryczny od domu do obory. Oczywiście na tą głębokość, bo jakby w razie czego coś ktoś kopał szpadlem takim zwykłym, żeby niechcący nie kopnąć. A dodatkowo jeszcze tamten przewód elektryczny z wierzchu jest przykryty folią. O, to taki specjalny szpadel. On no, rączkę, trzonek ma normalny, no może też taki lekko wydłużony, ale zrobił swoją robotę. No i teraz sobie leży. Jeśli ktoś widział, to dajcie łapkę w górę, jak ktoś nie widział, to napiszcie, że ktoś nie widział. Myślę, że kilka osób się zaskoczy. Dziękuję i zapraszam na kolejne filmiki.